Siemandero, siemandero, siemandero. Z tej strony Katron12 YouTube. I tak jak widzicie, nie chciało mi się po prostu nic nagrywać. Był odcinek na moim kanale prawie tydzień temu, a dzisiaj kupujemy czerwonego barley'a. Wszystko po prostu omijamy i kupujemy czerwony czarodziej Barley. Będzie mnie to <laughs> dużo kosztować. 2,5 tych punktów, gwiezdnych punktów. Chciałem zrobić specjalny odcinek na 10 tysięcy, które pozbieram, ale cóż, kupię tego barley'a, żeby mieć go w kolekcji. No i co, ja już dłużej nie przedłużam, no i kupuję go. I bum! Mam czerwonego czarodzieja barley'a. No i chcę go wypróbować. Jest tutaj. Wybieramy tego czerwonego barley'a. Tak jak widzicie, tak się prezentuje. Jest tylko zmieniona tekstura. Jest tylko zmieniona tekstura. No i zagramy sobie na solo, na najgorszej mapie, czyli na Bula, na Szalkę. To będzie taki krótki odcinek, jak kupuję i jak testuję tego czerwonego barley'a. Ogień jest ten sam. Ogień jest ten sam. Tylko jedynie skórka się różni. I bum, już zobaczcie, jak nabiliśmy sobie ulcika. O jest. O, Rico. Aj, o nie. Bibi. No widzę Bibi. O nie. O, haha, zrąbała. Jak to teraz będzie łatwe. No, próbuję stamtąd uciec. A jej się to nie uda, bo... A. O, wow. Chill, chill. Spokojnie, sojusz. Ale jeszcze nie wziąłem sojuszu. Ale nie wiem, kto jest na środku. Jest czterech zadymiarzy, dwóch barleyów.
Daję za tysiaka równego, tak widzę. No, To będzie pojedynek Barleyów. O, z tego to będzie walka przeciwko starym a nową skórką, którą kupiłem. Dobra, wchodzimy tuż. Jest trzech Barleyów i jeszcze ktoś. Cóż, muszę tutaj stać, żeby... O nie. O no, no, no. Stary I proszę bardzo, wygrałem giereczkę. Ten czerwony barley jest fajny. Tylko wam powiem jedną rzecz, że tak wezmę sobie na tą wcześniejszą skórkę. No tą zdobyłem za darmo, bo to jest taka specjalna ikonka, że zdobyłem przez połączenie się Supercella ID. Tego kupiłem i tego też za darmo dostałem. Czyli tak naprawdę tego dostałem za darmo, tego dostałem za połączeniem się z kontem Supercell i z IS, tak? ID, a tego kupiłem już. Są trzy różne. To już byłoby na tyle. Ten odcinek był krótki, bo testowałem czerwonego barleya, czy jest. Czym się różni od tych ostatnich Barleyów. No i co, ja już nie przedłużam, do siemaneczko, leczko, peczko.